Po co wędrują, jak daleko, czemu niektóre zostają na zimę? W tym filmie postaram się to jak najrzetelniej wyjaśnić. Moi drodzy, ja jestem Dejtu i zapraszam na materiał o wędrówkach ptaków. Chciałem jeszcze powiedzieć, że zbieram pytania do Q and A, więc jeśli chcesz się czegoś dowiedzieć o mnie oraz o kanale, to wejdź w sekcję komentarzy i zadaj mi ciekawe pytanie. A teraz przechodzimy już do materiału. Zacznijmy może, jakie ptaki odlatują na zimę. Myślę, że większość z Was wie po co, ale w szczegółach można powiedzieć, że opuszczają dany kraj, ponieważ zima jest dla nich nieodpowiednia, potrzebują większej ilości pożywienia oraz dzień staje się znacznie krótszy. Jednak ptaki takie jak na przykład adredon, lodówka czy uchla przylatują choćby do Polski, bo dobrze czują się z polską zimą. Niektóre ptactwo potrafi pokonywać olbrzymie odległości. Rybitwa popielata, bo o niej mowa, pokonuje trzydzieści tysięcy kilometrów w ciągu roku. Lata z Europy do Chile albo do przylądka Nowej Nadziei. Jak podaje Wikipedia, dwudziestopięcioletnia rybitwa popielata w swoim życiu może przelecieć trasę około miliona kilometrów. Przejdźmy teraz do gatunków pozostających na zimę. Weźmy przykład Polskę. Zostają przy karmnikach głównie wróbel, sikorka, której duża część przylatuje do kraju, mazurka oraz sójka. Ptaki te nie mają ani przystosowanych płuc do takich wędrówek, ani sylwetki. Natura wyposażyła je jednak w inne rzeczy, które pozwalają na przetrwanie w ten ciężki okres co roku. A jak wyglądają takie trasy? Bywa i trudno, lecz ptaki znają zazwyczaj doskonale trasę i robią to w grupach. W ten sposób młodziki uczą się od weteranów, którzy często nawigują przez całą trasę. Zmieniają także formację. Jeśli przód się zmęczy, zastępuje go inny rząd. Nawigują się często charakterystyką danego terenu, czyli szczytami, brzegami oceanu oraz niektóre używają prądów powietrznych. Jeśli film Ci się spodobał, prosiłbym bardzo o zostawienie łapki w górę. Bardzo mnie to motywuje. Jeśli interesuje Cię ornitologia, spodobał Ci się film, chcesz usłyszeć więcej ciekawostek na temat ptaków i ich życia, to zachęcam do zasubskrybowania tego kanału. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pamiętajcie o giveawayu i cześć!